Witam serdecznie, z tej strony Meg Turner ze Szkoły Językowej Pro-Language Project. Mam ogromną przyjemność przekazać Państwu informację o tym, że nasza szkoła poszerzyła ofertę o dodatkowe zajęcia dla dzieci i dla dorosłych.
Chcielibyśmy Państwu zaproponować zajęcia socjoterapeutyczne dla dzieci oraz warsztaty umiejętności wychowawczych dla dorosłych. W ofercie znalazły się również zajęcia z ceramiki. Więcej o naszych nowościach powiedzą nasi dzisiejsi goście, pani Małgorzata Piotrowska, psycholog, oraz pani Agata Babicz, ceramik.
Witam Panie. Wobec tego, co mają Panie do zaoferowania dla naszych dzieci i dla naszych dorosłych?
Witam serdecznie, nazywam się Małgorzata Piotrowska, jestem psychologiem. Jeżeli chodzi o ofertę dla dzieci, są to zajęcia socjoterapeutyczne, zajęcia, które są formą pomocy psychologicznej, która, się, która opiera się na oddziaływaniu grupy na jednostkę. I dzięki temu dzieci będą w stanie nauczyć się umiejętności społecznych, dzięki przebywaniu w grupie. Takie zajęcia są szczególnie skierowane dla tych dzieci, które mają kłopoty i trudności w kontaktach z innymi dziećmi, którym brakuje odwagi w nawiązaniu kontaktu, które to dzieci nie mają wiary w siebie. Są to również zajęcia skierowane dla dzieci, które mają problemy z nazywaniem i radzeniem sobie z trudnymi emocjami, szczególnie z takimi emocjami jak złość. Również dla dzieci, które przez to, że nie mają umiejętności radzenia sobie z emocjami, stosują bardzo często agresję.
Dobrze, a teraz Pani Agata, co dają takie zajęcia z ceramiki? W jaki sposób wpływają korzystnie na dziecko?
Praca z gliną jest jedną z form artoterapii. Artoterapia otwiera dzieciom wyobraźnię, kreatywność, daje dzieciom możliwość wyrażania swoich emocji, wyrażania siebie, uczy dziecko cierpliwości, pokory, rozwija zdolności manualne.
W jaki sposób zajęcia z ceramiki pomagają w nauce pisania?
Zagniatanie, ugniatanie i wałkowanie gliny pozwala na rozwinięcie u dziecka zdolności manualnych, co wiąże się z tym, że dziecko poprzez taką formę uczy się pisać.
Mhm. Przed Panią stoją różne prace. Czy to są prace wykonane przez dzieci czy przez dorosłych?
To są prace wykonane przez dorosłych, ale już na przykład takie prace są w stanie wykonać ośmio-dziewięciolatki.
Nie? Mhm.
W swojej pracy wykorzystuję profesjonalne narzędzia do pracy z gliną.
Profesjonalne narzędzia, które służą do wy-, wygładzania prac ceramicznych. Są to przeróżne oczka, są to cykliny, które tutaj mam ze sobą. Są to żyłki, które służą do cięcia gliny, również nożyki, które wyglądają tak.
A te drewniane rzeczy tutaj po tej stronie?
Są to przeróżne też szpatułki drewniane, które służą również do...
Do wykrawania takich kształtów, tak?
Nie, nie.
Nie?
Które służą do wygładzania, do łączenia gliny.
A czy dziecko po zajęciach jest w stanie wyjść do domu z gotową pracą?
Nie.
Dlaczego?
Praca, którą dziecko wykonuje, musi wyschnąć. Jest to czas w zależności od wielkości pracy, w zależności od jakości pracy, więc czasami praca schnie od dwóch do trzech tygodni, więc nie ma takiej możliwości, żeby dziecko wyszło z
Z gotową, tak.
zajęć z gotową pracą.
To musimy powiedzieć, bo czasami niektórzy oczekują, że stworzą coś i pójdą z tym do domu. Także tu musimy jeszcze poczekać na... To się nazywa wypał, prawda? Mhm, dobra. Pani Małgorzato, ja wrócę teraz do Pani. Czy jest coś jeszcze, co chciałaby Pani przekazać odnośnie zajęć socjoterapeutycznych?
E, jasne. Chciałabym powiedzieć też o tym, jakie umiejętności dzieci zdobywają dzięki uczestniczeniu w zajęciach socjoterapeutycznych. To jest przede wszystkim takie budowanie pozytywnego obrazu własnej osoby i wzmocnienie poczucia własnej wartości. To są też umiejętności dotyczące komunikowania się z innymi dziećmi, to w jaki sposób rozmawiać, jak być asertywnym, jak wyrażać swoje zdanie. Dzieci też nauczą się mówienia o swoich emocjach, nazywania tych emocji, mówienia o nich, no i przede wszystkim radzenia sobie z tymi emocjami, szczególnie takimi, które są trudne. Jeśli chodzi o zajęcia socjoterapeutyczne, to jest cykl dwunastu spotkań, które będą się odbywały co tydzień. Czas trwania tych spotkań to jest jedna godzina. I zachęcam bardzo serdecznie wszystkie dzieci do uczestniczenia w tych zajęciach, ale oferta szczególnie jest właśnie skierowana dla tych dzieci, które, tak jak mówiłam, mają trudności i problemy, szczególnie właśnie w takich relacjach społecznych, w wyrażaniu emocji.
czy właśnie w komunikowaniu się z innymi osobami.
Dziękuję. Jeszcze zapytam Panią Agatę, czy zajęcia ceramiczne odbywałyby się co tydzień czy co dwa tygodnie?
Zajęcia ceramiczne odbywałyby się co dwa tygodnie.
I z czego to wynika?
Wynika to z tego, że prace jednak muszą wyschnąć, trzeba pracę wypalić. Jest to wypał na biskuit pierwszy i, i wymaga to po prostu czasu.
No i chyba zainteresowanie dzieci też wchodzi w grę, prawda? Że zajęcia cotygodniowe.
Tak, oczywiście. W przypadku zajęć cotygodniowych mogłyby być to zajęcia nużące po prostu dla dziecka.
Dziękuję bardzo.
W naszej ofercie znajdują się również warsztaty dla rodziców, które szczególnie wspomagają kompetencje rodzicielskie i są to warsztaty, na których rodzic dowie się, w jaki sposób budować relacje z dzieckiem. Warsztaty te dostarczą narzędzi do skutecznego porozumiewania się z dzieckiem. Jednym z takich tematów zajęć jest temat dotyczący wytyczania granic, dotyczący tego, w jaki sposób rozmawiać z dzieckiem na temat reguł, norm społecznych, w jaki sposób też konsekwentnie je od dziecka wymagać. Kolejnym tematem będzie również stosowanie kar, konsekwencji, pochwał. To są takie tematy, które warto omówić. Tematy również dosyć kontrowersyjne, czy stosować kary, jeżeli tak, to jakie kary stosować, co z pochwałami, jak udzielać dziecku pochwały, żeby ta pochwała do dziecka dotarła, w jaki sposób opisać zachowanie dziecka, tak żeby dziecko poczuło się nagrodzone za to. Kolejnymi tematami na tych właśnie warsztatach dla rodziców będą również tematy dotyczące tego, jak pomóc dziecko, dziecku rozwiązywać konflikty, jak nauczyć je rozmawiać z innymi w asertywny sposób. Kolejnym tematem będzie również temat dotyczący tego, jak nauczyć dzieci samodzielności, czyli jak pomóc dziecku w dokonywaniu wyborów, w jaki sposób zachęcić dziecko do podjęcia inicjatywy czy do wyrażenia własnego zdania. Jeżeli chodzi o te warsztaty dla rodziców, to, to, to również będzie cykl spotkań. Mam zaplanowanych dla Państwa siedem spotkań, tym razem już nie w cyklu cotygodniowym, dlatego że na tych spotkaniach będziemy bardzo dużo wykonywali takich ćwiczeń praktycznych i te ćwiczenia praktyczne będą również ćwiczeniami, które Państwo razem z dziećmi wykonacie w domu. Dlatego też ta przerwa między jednym a drugim spotkaniem ważne jest, żeby była dłuższa, żebyście Państwo mogli wdrożyć umiejętności zdobyte na warsztatach u siebie w domu razem ze swoimi dziećmi. Poza warsztatami i zajęciami dla dzieci, którą Państwu zaoferowałam dzisiaj, w mojej ofercie również są konsultacje i spotkania indywidualne, jeżeli ktoś czuje, że boryka się z jakimś problemem, z którym nie potrafi sobie poradzić sam, a chciałby zasięgnąć takiej porady, to zapraszam do mnie również poprzez kontakt ze szkołą ProLanguage. Podsumowując, chciałyśmy powiedzieć, że nasze zajęcia z panią Agatą są niezależne, natomiast i jedne, i drugie zajęcia mogą przynieść podobne terapeutyczne efekty.
Dziękujemy serdecznie Państwu za czas i uwagę i zapraszamy do kontaktu przez szkołę ProLanguage.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.